Witajcie, kochani, w nowym dniu. Dzień dobry, Kwiatuszku.
Dzień dobry.
Z kim tam gadasz od rana?
Piszę.
A, piszę, piszę. Taki tam tłoczek. Dzień dobry, witam serdecznie w nowym dniu. Garnitur z Bershki. Te spodnie mnie podobno pogrubiają. Wy mi tak, dziewczyny, pisałyście i muszę wam powiedzieć, że mi to jakoś strasznie nie przeszkadza. One są już na mnie troszkę przyduże, ale to też mi jakoś bardzo na razie nie przeszkadza. Dopóki ze mnie nie spadają, to <laughs> będę je nosić, bo po prostu bardzo lubię ten gajer. Jest niezwykle wygodny i wygląda dobrze ze sportowymi butami. W takie dni, kiedy mamy dużo rzeczy do załatwienia, jest intensywnie i chcemy, żeby po prostu było wygodnie, a jednocześnie mam ochotę na gajer, więc idealnie. Luisek jest załamany pogodą i tym, że jesień w końcu nadeszła. Jestem leciarą, skoro kocham lato, ale dlatego, że właśnie lato w tym roku tak się super przedłużyło, że myślę, że będę miała większą cierpliwość i większe pokłady energii do takich zimnych, szarych dni. Po prostu się naprawdę bardzo dobrze naładowałam. A tymczasem pora na drugie śniadanie. Nie mam za dużo czasu, więc kawa i do tego będzie albo baton proteinowy, albo coś, co sama zrobiłam. Zaraz zobaczę, co mamy w zamrażarce. Wiecie, że jestem królową mrożenia, także zobaczmy. Czy ja mam ochotę na coś stąd? Drożdżóweczki orkiszowe z budyniem, które robiłam sama. To są ślimaki z pieczarkami i serem. Oliwia dzisiaj wzięła. Tutaj mamy ślimaki chyba też z pieczarkami. Jezu, ile tych pieczarek trzeba to zjeść. Drożdżóweczkę z makiem. To Piotrek uwielbia. Ostatni kawałek bloku czekoladowego. Wiem, że wy bardzo lubicie. Czekoladowe zawijaski. Kurczę, prawie same drożdżaki mi zostały. O Jezu, jagodzianki jeszcze są. Nie, to na jakąś czarną godzinę. Nie mam ciastek owsianych. O, i mam takie ciasto bananowe, proteinowe, ale w dużym kawałku. A ja nie chcę całego rozmrożyć, tylko kawałek. I to jest właśnie ten minus, nie? Dobra, reszta się dubluje, także baton proteinowy wiedzie.
Nie no, słuchajcie, okazało się, że bieda w tym domu panuje, w szafkach. Znalazłam tylko taki baton orzechowy. No ale orzechy dobrze działają na mózg, więc może nie jest aż tak źle, jak mi się wydaje. <laughs> Ale nastawiłam się na batonik proteinowy, wiecie jak to jest. No i teraz muszę zrobić pilnie certyfikat do jakiejś współpracy. I od wczoraj miałam problem z zalogowaniem się. Moja menadżer już mnie tutaj ciśnie, żebym szybko jej to wysłała, więc siadam i to robię. Spędzę z wami w ogóle taki fajny, vlogowy dzień, taki typowy mój dzień pracy i pokażę wam większość rzeczy, które robię, tak zazwyczaj. Chociaż wiecie, że u mnie to na rutynę nie ma za bardzo co liczyć. No ale nieważne. I słuchajcie, co chciałam powiedzieć, że właśnie wczoraj miałam taki dzień zajazdu, po prostu od rana do nocy. Ja w takie dni nie lubię vlogować. Wiecie dlaczego? Dlatego, że sama, jak oglądam twórców, którzy żyją na bardzo wysokich obrotach, bardzo dużo pracują i przy tym jeszcze mówią o tym, że właśnie są przemęczeni, że tyle mają na głowie, że się zaorali, to we mnie to tworzy straszną presję. Samo oglądanie tego mnie męczy. Jestem ciekawa, czy u Was też tak to wygląda. Więc ja staram się vlogować w takie spokojniejsze dni albo właśnie normalne dni pracy, kiedy mam wszystko fajnie zaplanowane, nie czuję przeciążenia, nie czuję jakiegoś przytłoczenia. No, a ja w ogóle, słuchajcie, po wczorajszym dniu już się fajnie zregenerowałam, bo wczoraj spędziłam super wieczór. No i też po prostu się zwyczajnie po ludzku wyspałam. Kto z Was ostatnio się wyspał? Zasnęłam o 23, wstałam o 6 i te 7 godzin jakoś tak dobrze mi zrobiły, ale właśnie dobrze się nastroiłam do snu, bo jednak ta jakość wieczoru determinuje cały kolejny dzień. Więc tak, no dobra, słuchajcie, kończę już gadać, muszę w ogóle oszczędzać mój głos, bo jeżeli tego nie wiecie, nie wiem, czy mówiłam to na YouTube, ale mówiłam o tym na Instagramie, że moje guzki śpiewaka wróciły. Niestety miałam 5 guzków, wyleczyłam je, po pół roku na kontroli był tylko jeden. One były dzięki Bogu cały czas miękkie, więc nie było potrzeby usunięcia chirurgicznego, ale dużo czasu i zaangażowania kosztowało mnie to, aby poświęcić się tej rehabilitacji, aby po prostu się tego pozbyć. I teraz one wróciły i doktor foniatra mi powiedziała, że takie zaleczanie oczywiście przyniesie mi na chwilę ulgę, ale będą te guzki do mnie wracać, jeżeli nie nauczę się poprawnie mówić, bo cały czas obciążam struny głosowe. Przez to, że za dużo mówię i niewłaściwie używam głosu. Tym samym zapisałam się do logopedy. Nazywam się Aleksandra Panasewicz, w tym roku kończę 40 lat i chodzę do logopedy. Tak, moi drodzy, dobrze słyszeliście, byłam już na 3 zajęciach.
I może nawet już słyszycie różnicę w tym, jak mówię, więc też jestem ciekawa, czy zauważyliście cokolwiek, bo niektóre osoby, z którymi się spotykam, na przykład wczoraj, jak byłam na nagraniach w outlecie, to dziewczyny mówiły, że wow, jak ty fajnie tak spokojnie mówisz, jakoś coś się zmieniło, coś tutaj jest inaczej, nie? Więc to jest to, że uczę się mówić poprawnie, mówię świadomiej, więc dajcie znać, czy wy też to słyszycie. O, może to jest po angielsku, oh no. Uzyskałam certyfikat, także jestem bardzo zadowolona. Miałam 80% poprawnych odpowiedzi. Pewnie w szkole dostałabym czwórkę. Dajcie znać, czwórka to jest czy co? Także muszę napisać do mojej menadżer, może być ze mnie dumna. No i co, ustawiam kadr, kamera i nagrywam odcinek na YouTube na temat wyleczenia się z pewnego męczącego mnie schorzenia, na które cierpi, z tego co wiem, chyba większość naszej populacji, albo przynajmniej duża jej część. Co tutaj? Co to jest, mamusiu, to dla mnie? To jest dla mnie prezencik? <laughs> Nie, to jest dla mnie, Louis, sorry. Dobra, tu będzie mniej więcej kadr. Muszę sobie kompa przesunąć. Porobiłam notatki, tak żeby ten film był przyjemny w odbiorze, żeby wszystko było fajnie poukładane. No i żebyście z niego wyciągnęli po prostu creme de la creme. Konkretne info, a nie jakieś tam, wiecie, lanie wody. Ale muszę się przebrać, no bo nie mogę być tak samo ubrana w dwóch filmach <laughs> pod rząd. Witajcie w moim świecie. Film nagrany, lecę dalej i mam na sobie sweter, który mam tak naprawdę dzięki Wam, bo to Wy pomogliście podjąć mi decyzję, jakie rzeczy z zamówienia z H&M zostawić. No i właśnie teraz pojedziemy oddać te rzeczy, które odrzuciłam drogą selekcji. I bardzo Was proszę, żeby nie rozsiewać takich plotek, że jak się robi zwroty, to sklepy te rzeczy niszczą. Słuchajcie, tak łatwo jest puścić plotę w tych czasach, że to jest coś przerażającego, że ludzie to tak łykają, bo nawet do mnie na Insta dotarła jakaś osoba, która pisze mi to po prostu pod moimi reelsami, że co ja robię, że ja zamawiam i odsyłam, że tak nie wolno. Co jest, słuchajcie, ciekawe, po pierwsze, to jest totalna bzdura i to jest nieprawda. Po drugie, to ja wiem, że to jest słabe. Po prostu jak ktoś robi tak nagminnie, no to jest to nieekologiczne, nieekonomiczne. Ja coś takiego, że zamówiłam rzeczy i odsyłam, zrobiłam pierwszy raz może od pół roku, więc miejcie dla mnie trochę litości, please. Tak wygląda moja cała stylóweczka.
I but dzisiaj siedzi sportowy New Balance. Wygodne i cudowne. I niedługo nie będę mogła ich nosić, bo będzie na nie po prostu za zimno. Więc korzystam póki modę. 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 Pa, pa! Boże. Boże. Kiełbasko. Zgadnij, co przed chwilą robiłam. Ja wam nie powiem, wy napiszcie w komentarzu i znać osobie, która zgadła. Jestem na gdańskim Morenie, tutaj mam do załatwienia dwie sprawy. Ja mam zawsze zasadę, że nie robię pustych przebiegów samochodem, tylko jak migruję gdzieś tam po mieście między dzielnicami, to właśnie łączę ze sobą sprawy, które mam do załatwienia. No i tak też jest tym razem, gdyż najpierw wejdziemy do H&M, oddamy te wszystkie rzeczy, które są właśnie do zwrotu. No i potem jadę na szybkie spotkanko i później coś wielkiego. Zwrot zrobiony i słuchajcie, rozmawiałam z panią z H&M. Zadałam pytanie, co się dzieje z rzeczami, które ja fizycznie tutaj zostawiam w sklepie. Czy one tu zostają, czy są odsyłane do magazynu i nie wiadomo, jaki jest ciąg dalszy. I pani powiedziała, że absolutnie, że one zostają tutaj w sklepie. Więc ktoś inny może je kupić i to jest taki, wiecie, bonus do regularnych kolekcji, bo czasami trafiają tu rzeczy, które są właśnie wyprzedane, więc fake news o tym, że te rzeczy są niszczone, to jest po prostu żenada. Ile piękna jest w tym kadrze. Przyjechałam właśnie do serwisu salonu w zasadzie Audi. Spędzę tutaj najbliższe 2 godziny, bo muszę odstawić moje auto do wyceny. Kończy mi się leasing, więc postanowiłam je wykupić i sprzedać, bo to jest najbardziej opłacalna opcja. Tym samym zmieniam auto i mam już coś wybranego. Popracowałam sobie, nie skończyłam wszystkiego, ale dosłownie mi brakuje, nie wiem, 40 minut, żeby postawić kropkę nad i. Dostałam bardzo dobrą ofertę na moje auto, więc optymistycznie w ciągu miesiąca zmieniam samochód. Więc możecie zgadywać, jakie będę miała teraz Audi, bo pozostaję wierna tej marce. Okazało się, że moje auto kochane, cudowne jest po prostu igłą, więc na pewno długo tutaj nie postoi i kupiec znajdzie się pewnie zanim <laughs> jeszcze je sprzedam. No bo ten model jest, no jest duży popyt na Q3, także super. Teraz mogę jechać coś szybko przekąsić, skończyć robotę i dokąd? Zaraz zobaczycie.
Kurczak i ogórek kiszony z pomidorem, sól, pieprz, oliwa z oliwek. To jest mój obiad, bo nie zdążę zjeść lecza, które przygotowuję. Jeszcze taki niedoczas, bo za 10 minut musimy wychodzić na Oliw zebranie. Piotrek specjalnie właśnie przyjechał wcześniej, żebyśmy pojechali razem. Robimy dzisiaj nowy gofr z nowego przepisu. To są gofry bananowe. Fajne, puszyste wyszły.
A ja jem na ciastka.
Zobaczcie. Dzięki, Oliwa, za
Przepraszam, ale są spalone.
wspaniałe dźwięki w tle. I teraz mamy przepiękny kadr z moją śliczną córką, która je ciastka swojego wypieku. Dzisiaj zrobiła po lekcjach.
I się uczę.
Uczy się, a w tle jest stół wstydu. <laughs> Ale pomijmy to milczeniem. Ten stół tak wygląda u nas w tygodniu. A tutaj jest właśnie to leczo, które dzisiaj robiłam dla Oli i ona powiedziała, że jest pyszne.
Przepyszne. Mega dobre.
Więc bardzo się cieszę, bo jeszcze takiego nie robiłam, jeżeli chodzi o przyprawienie, więc byłam sama ciekawa.
Bardzo dobre, no.
Także tak. Ginsy. O, widać, jak tam jest starta farba. I ostatnio ktoś się pytał, jak się sprawdzają te przemalowane meble i podłoga. No to meble super. Naprawdę w niewielu miejscach ta farba się zdrapuje. Tutaj w ogóle w końcu żeśmy nie pomalowali tych półeczek i fajnie to wygląda, zostawiliśmy tak. Ale z podłogi niestety, ale no zdrapuje się dość mocno. Więc tak, zjemy goferki, wypijemy herbatkę. Ja biorę szybki prysznic i dzisiaj na pewno szybciej się kładę do łóżka, bo jak mam takie intensywne dni, no to potrzebuję po prostu regeneracji. I Was też do tego zachęcam, że jak się trochę przecharujesz, zajedziesz, to pamiętaj właśnie, żeby o siebie potem zadbać.
Rada się na to nie zgodzi. Ze strachu, że mi się uda.